Przeciwko panu Kaczyńskiemu każdy protest jestem gotów podpisać i werbalnie to wielokrotnie czyniłem i czynić będę. Natomiast nigdy bym nie napisał takiej dedykacji. Na tym polega rozmiar charakterologiczny ludzi.
No tak, mój ojciec to...
Tu 10 do 0 <laughs> na korzyść dla twojego ojca, bo nie sądzę, aby pan Jarosław cokolwiek kiedyś jakieś wyrazy szacunku. A jeszcze wracając tak i zaostrzając tok tej wypowiedzi.
Tak?
Otóż ja kiedyś powiedziałem w Komitecie Obywatelskim, na który jeździłem z panią Małgosią Kidawa-Błońską przed laty, powiedziałem, że ja, gdybym musiał być adwokatem z urzędu w historii Polski od wieków, to umiałbym, gdybym musiał być adwokatem, znaleźć argumenty, żeby bronić Targowiczan,
Mhm. Mhm.
żeby bronić mojego wroga Radziwiłła w Potopie.
Mhm. Wiem.
Zresztą historia też tu jest podzielona, ale nawet Targowiczan, którzy wiedzieli, że i tak, i tak przegrane.
Tak, tak. Mhm.
Jeśli będzie powstanie kościuszkowskie, to jeszcze większe będą.
Będzie ofiary.
Poza interesami różnymi, jak to się mówi, magnateria.
Oczywiście.
Umiałbym. Umiałbym oczywiście przywódców tak zwanej Polski po Jałcie, no bo została narzucona, nasi alianci sprzedali nas i trafiliśmy pod but Stalina, my i cała wschodnia Europa.
Mhm.
I potem tylko zależało, co, jak, w jakim kraju, ile tej autonomii ktoś umiałby. To też umiałbym ich bronić. Nie umiał, nie zgodziłbym się, nawet za represję, pod groźbą represji, bronić obecnie rządzących Polskę. I tak historia ich osądzi, bo jest to podłość, głupota i niekompetencja. Wywołanie podziału społeczeństwa to jest zbrodnia oszustwem o zamachu w Smoleńsku. To jest zbrodnia, co wykonał Macierewicz i co podtrzymał, bo na tym wygrał Kaczyński. Obydwaj świetnie wiedzieli, że zamachu. Diviser pour régner, czyli dzielić, żeby rządzić.
Dzieć.
Tak robili tylko okupanci w Polsce. I też ci okupanci bywali czasami bardziej szlachetni i mniej podli od broniąc interesów własnych silnych krajów. Ale tutaj w momencie, kiedy Bóg Losy historii, Gorbaczow, papież i tak dalej, i wspaniałość narodu polskiego. Jesteśmy wielkim narodem, pisał Norwid, ale żadnym społeczeństwem. Wielkość narodu spowodowała nam szansę nieprawdopodobne w historii demokracji, możliwości rozwoju gospodarczego i pojawiają się tacy ludzie, którzy z żądzy władzy, o której Szekspir pisał w każdej swojej sztuce, a zagrałem ich 5, z żądzy władzy czynią naczelną dewizę własnego losu, skłócając Polaków, skłócając z Europą. I tylko cieszyć się z tego mogą władcy Kremla, to z tego, co się dzieje w Polsce, jak to wielokrotnie bywało w naszej historii. To tu nie ma zmiłuj się i nie ma przebaczenia i nie ma argumentów, że tak powinno, tak wolność Polski ci ludzie wykorzystują dla swych podłych interesów, których nie umieją zresztą. Przecież poza tym jeszcze jaka niekompetencja. Ja nie znam innych ministerstw poza ministrem kultury, na którym się dobrze znam. Mamy najgorszego ministra kultury w historii moich 60 już lat pracy.
Tak, bo za PRL-u zdaje się pan Tejchma był
Mój Panie Boże, nie tylko pan Tejchma, każdy z tamtych ministrów w ramach pewnych możliwości ówczesnych politycznych, gdzie nie można było o Związku Radzieckim niczego złego i tak dalej. Poza tym oni stawali po stronie artystów, a nie włazili w dupę własnemu rządowi, jak to się dzieje w tej chwili. Nie było takiego ministra kultury tak niekompetentnego i tak lizusowskiego wobec aktualnego mini dyktatorka, jakim jest pan Jarosław Kaczyński, bo to nie jest wielki dyktator, no tylko ot taki puszy się puszy.
petentnego.
Także to nie ma zmiłuj się. Bym umiał obronić każdą epokę, każdego króla Polski, każde różne, tak, co się nazywały zdrajcy i tak dalej, ojczyzny i tak dalej.
Każdego.
A tych nie, bo tu nie ma żadnych powodów. Tu nie ma żadnych usprawiedliwień dla nich.
Ale
Poza żądzą władzy, stanowisk. Kim jest pan Antoni Macierewicz? Też niech Bóg to osądzi, ale to bez względu na zasługi, o których jego kolega Michnik też mówi, że był niezwykle zasłużonym w opozycji, ale co się potem z nim stało?
Nie wiem, w każdym razie zaczęło się od likwidacji polskich służb, gdy pierwszy miał możliwość.
Służb. Mhm. Mhm.
Tylko zacierają ręce Rosjanie.
No nie.
Potem skłócenie Polaków, to tak jak gdyby Putin Polaków napuścił na siebie.
No właśnie, bo o tym od razu, wiesz, jak mówiłeś, to miałam to skojarzenie.